Przede wszystkim gratuluję i występu indywidualnego, i gry drużynowej. I zacznę chyba od tej indywidualnej kwestii, bo z tego, co mi się wydaje, możesz się śnić zawodnikom Grupy Azoty S P R Tarnów po nocach.
No, dziękuję bardzo za gratulacje dla, dla całej drużyny i dla mnie. No na pewno mecz, który, który przed chwilą się zakończył, można określić jako bardzo dobry w moim wykonaniu. No, myślę, że najważniejsze w pracy bramkarza jest, jest wychodzić na boisko pewnym siebie i, i, i pewnym, co go czeka po, po drugiej stronie. Przyłożyliśmy się bardzo do, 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 do różnych rodzajów statystyk czy, czy analizy i, i, i no dzisiaj można powiedzieć śmiało, że to nam przyniosło bardzo dużą skuteczność.
Była trochę sinusoida, bo, bo ta pierwsza połowa to było prowadzenie Tarnowa, potem czterdziesta piąta minuta to już tylko i wyłącznie wasz koncert.
Tak, to prawda, no dzisiaj zespół z Tarnowa naprawdę postawił bardzo ciężkie warunki. Bardzo trudno nam się grało przez bardzo długi okres czasu. Mówię, świetnie weszliśmy w spotkanie, wygrywaliśmy bodajże sześć do trzech, po czym straciliśmy całkowicie kontrolę nad tym spotkaniem i, i tutaj faktycznie przez następne bodajże czterdzieści minut to Tarnów był, czy tam trzydzieści minut, Tarnów był, był zespołem, który cały czas prowadził, aczkolwiek nie udało im się odskoczyć na więcej niż, niż dwie bramki bodajże, więc, więc cały czas byliśmy w grze, cały czas byliśmy w kontakcie z przeciwnikiem, aż do momentu przełamania. Wtedy, wtedy faktycznie udało, udało nam się przełamać i od razu dorzucić trzy bramki. Wyszliśmy bodajże na trzy cztero bramkowe prowadzenie i, i już można powiedzieć troszeczkę nam się grało łatwiej, aczkolwiek też był moment w meczu, kiedy nasza przewaga stopniała do dwóch bramek i, i zespół z Tarnowa miał piłkę i nawet rzut na to, żeby zmniejszyć to prowadzenie i bezpośredni kontakt do jednej bramki. Na szczęście udało się obronić i, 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 i dorzucić, więc, więc trochę złapaliśmy na, na pewno tego spokoju. No i, i mówię, no bardzo ciężkie warunki, bardzo się cieszymy z tych, z tych trzech punktów wywiezionych tutaj z Tarnowa.